Splot ósemkowy. Jeden z podstawowych splotów. Żeby go dobrze pokazać, użyję rurek w dwóch kolorach. Łączę je razem ze sobą, zginam na pół i zahaczam o pierwszą rurkę osnowy. Jak sama nazwa mówi, będziemy wykonywać ósemki. Zaczynamy od zielonej rurki i zaplatamy za drugą rurkę osnowy. Najpierw idzie rurka zielona, a następnie na nią rurka fioletowa. I jak widać tutaj powstała nam taka ósemeczka i cały czas postępujemy tak samo. Rurka zielona i następnie rurka fioletowa. Taki wzór uzyskałam używając nieparzystej liczby rurek osnowy. Teraz dodałam sobie dodatkową czerwoną rurkę, będę wyplatać dalej, a mój wzór się trochę zmieni. Splot ósemkowy odwrócony. Do tej pory wyplataliśmy splotem ósemkowym tak, że rurka zielona szła nad rurką fioletową, a rurka fioletowa przechodziła nad rurką zieloną. Splot ósemkowy odwrócony polega na tym, że teraz rurka zielona nie będzie szła nad rurką fioletową, ale odwracamy i idzie pod rurką fioletową. Rurka fioletowa nie idzie nad rurką, tylko pod rurką zieloną. Rurka zielona pod rurką fioletową. Splot ósemkowy trzema rurkami. Do dwóch rurek, tak jakbyśmy wyplatali normalnie splotem ósemkowym, dodajemy sobie wcześniej trzecią dodatkową rurkę i zaczynamy od niej wyplatać. Nad dwoma rurkami przekładamy sobie trzecią, tak jakbyśmy normalnie wyplatali splotem ósemkowym. I dalej ta rurka nad dwoma i do przodu za rurkę osnowy. Ostatnia rurka nad dwoma i za kolejną rurkę osnowy. Splot ósemkowy odwrócony trzema rurkami. Podobnie jak w splocie ósemkowym odwróconym, ostatnia rurka przechodzi pod tymi dwoma i za rurkę osnowy. Ostatnia rurka przechodzi pod spodem i za kolejną rurkę osnowy. Ostatnia pod spodem i za rurkę osnowy. Splot diamentowy. Do uzyskania takiego splotu potrzebujemy cztery rurki. Dwie z nich pozostały mi po wyplataniu splotem ósemkowym i dokładam sobie dwie. Będę nimi wyplatać w taki sposób, jak w przypadku splotu prostego. Kiedy dwie czarne rurki idą z przodu rurki osnowy, rurki fioletowe w moim przypadku muszą biegnąć z tyłu. Dwie czarne są z przodu, a dwie są z tyłu. I teraz następuje zmiana. Czarne rurki przechodzą z tyłu kolejnej rurki osnowy, a w tym czasie rurki fioletowe krzyżują się z przodu. I znowu fioletowa rurka idzie do tyłu, druga również idzie do tyłu, a czarne rurki przechodzą z przodu. Czarne rurki idą do tyłu, a fioletowe idą do przodu. Krzyżują się z przodu i z powrotem przechodzą do tyłu.
Splot prosty. Do jego wyplatania konieczna jest nieparzysta liczba rurek osnowy. Można wyplatać tylko jedną rurką albo większą ilością. Ja będę wyplatała dwoma rurkami naraz. Najpierw rurki idą przed pierwszą rurką osnowy, następnie za rurką osnowy. I tak na zmianę. Zakończenie koszyka. Pierwszą rurkę osnowy zaginamy z tyłu, za rurką drugą i w dół. I cały czas tak dookoła. Rurkę osnowy pionową zaginamy za kolejną z tyłu i kierujemy w dół. Następnie rurkę skierowaną w dół zaginamy do góry za następną rurkę. Następnie pionową rurkę przekładamy w dół przez oczko z przodu. Ostatnim krokiem jest przycięcie rurek i polakierowanie koszyka.